Pierwszy wypad w tym roku na zrzuty. Łaziłem się już parę godzin. Mało zwierząt widać. Mało tropów, mało śladów. Idę drogą leśną, rzadko używaną i wreszcie coś jest. Naprawdę nieduży. Chyba szóstak, jeszcze koło niego nie byłem. Jest ode mnie z dziesięć metrów. O, dobrze, sezon zaczęty. Nic wielkiego. Nic wielkiego. Och, nie wiem, taki kurczę. Ciężki bardzo może. Z półtora kilo. Bardzo nieduży. Jak na początek sezonu właściwie tutaj w Beskidzie Niskim. Dziesiątaczek. Dobra. Niewielki, ale może poszukamy gdzieś tutaj pary. Bo właśnie w tym miejscu gdzieś widzę dużo, dużo tropów wreszcie. Dużo odchodów, może coś będzie. Dobra. Zobaczymy, poszukamy. Jak coś, to się włączę. Chodzę już jakieś dwadzieścia minut po znalezieniu tego. Chodzę w kółko, bo tutaj są takie młodniczki gęste, jodłowo-bukowe. Jest potok, zwaliska. Patrzcie, co tam leży. Nie wiem, czy się przybliży, ale już miałem stąd iść i widzę, że leży coś. Nie wiem, czy widać. Słabo widać. O, słabo widać. O, tam jest. <laughs> Słabiutko, słaby aparat. Leży jakaś taka, ale nie wiem, czy to do pary, bo wygląda troszkę inaczej, chociaż to z daleka to często tak jest. Dobra, podejdźmy tam. O, chyba inny. Wydaje się, że jest większy. Większy jest, to będzie coś innego. O kurde. To dosłownie o tam przy potoku nie widać dobrze, le- leci droga taka nieużywana, dosłownie nie wiem, pięćdziesiąt metrów stąd leżał ten, który tu trzymam. A tu jest następny. No petarda leży jakaś chyba. O kurde. Dobra, zaraz tu się skąpię. Może nie. No, większy. Większy leży. Większy leży. Teraz już widać, co? Uuu, ten to jest, kurde, kawał. Piękny. No to zostajemy tutaj dzisiaj w takim razie. I szukamy do pary. Ła! O, jaki piękny.
Piękny. Ho, ho, ho. Piękny. Piękny. Cudowny. Kurczę, nie mogę do niego podejść, bo to... Trochę za stromo. Dobra. Dobra, może z drugiej strony. Jest już ode mnie dwa metry, a nie mogę do niego podejść. Uuu, ależ piękny. Oho. Ależ piękny. Ależ piękny. Oho, dobra, podnosimy go. O kurde blade. No to to. To to jest kloc. Ja pierdzielę. Ho, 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 ho. Co za kloc. O kurde. U, ze trzy i pół kilo będzie. O jaki kloc. O rany. Raz, tu, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czternastak. Ależ cudowny. Ależ cudowny. To jest parę tyki, to trzeba tutaj się pokręcić w takim razie za parą. Strasznie tu jest dużo zwalisk takich. Nawet jak leży, to będzie ciężko wypatrzeć. Ole petarda. I pomyśleć, że jak tego szukałem, tego mniejszego tu leży, to tu w tym miejscu chyba w ciągu tych dwudziestu minut przeszedłem ze trzy razy. Tutaj koło tego potoka. I dopiero jak odchodziłem, to go zobaczyłem. Dobra. Szukamy dalej.